Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Są obok Was rodzice? Są. Dobrze. Już, żeby nie przedłużać tutaj, żebyście nie stali na słońcu. Dzisiaj wejdziemy tak w sposób uroczysty do kościoła, ale najpierw poprosicie rodziców o, o to, by Wam udzielili błogosławieństwa. Dobrze? Najpierw będę się zwracał do dziewczynek, które będą za mną powtarzały słowa prośby, a później to samo uczynią chłopcy. Dlatego zwracam się teraz do dziewczynek. Razem za mną powtarzajcie. Błogosław Ojcze,
Błogosław Ojcze,
błogosław Matko,
błogosław Matko,
dłońmi swoimi.
dłońmi swoimi.
Gdy dziś Chrystusa mam przyjąć,
Gdy dziś Chrystusa mam przyjąć,
wspólnie z innymi.
wspólnie z innymi.
Teraz chłopcy, na świętą chwilę,
Na świętą chwilę,
w radości czy w udręce,
w radości czy w udręce,
niech błogosławią nam
niech błogosławią nam
rodziców ręce.
rodziców ręce.
I prosimy teraz rodziców o błogosławieństwo, znak krzyża na waszych ukochanych głowach dzieci.